Lego Przygody, odcinek drugi. Chciałbym mieć włosy.
Pa, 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 para, pa, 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 para, para, pa, pa. Po co mnie tu zaciągnąłeś? Tu nie ma nic oprócz skały, za którą chowa się robot z mieczem świetlnym. Tak, skały, za którą chowa się robot z mieczem świetlnym. Skały, za którą chowa się robot z mieczem świetlnym? O, chyba mnie zauważyli. Dobra, więc wyjdę. Hu, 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 hu. Ha, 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 ha. Jestem robotem chowającym się za skałą z mieczem świetlnym. Kto chce się ze mną zmierzyć? Ja się z tobą zmierzę. A, pff.
Silny jesteś. No wiem. 2 godziny później.
Wy już 2 godziny się bijecie? O rany! Muszę wkroczyć. Ba! Wow, nie wiedziałem, że tak umiesz. Też nie wiedziałem, ale umiem. Hurra! Nareszcie mam włosy! Szkoda tylko, że nieprawdziwe. A od czego masz magicznego konia? I to tyle? Nie ma żadnych efektów albo BBB magia? Przeceniasz moje możliwości, tak nie potrafię. Hurra, dałeś mi włosy. Dziękuję ci, koniku. Chodźmy.